Szczególny szacunek i uznanie kierujemy osobiście do pana prezesa Dariusza Stępczyńskiego, którego cechy menadżerskie przyczyniły się do osiągniętego sukcesu. Gratulując osiągnięć, Regionalna Izba Gospodarcza w Bełchatowie jest dumna, że takie przedsiębiorstwo jest zrzeszone w naszej izbie. Wszystkim pracownikom spółki życzymy dużo zdrowia, zadowolenia z pracy zawodowej i wszelkiej pomyślności w życiu osobistym.
Bełchatowsko-Kleszczowski Park Przemysłowo-Technologiczny powstał w listopadzie dwa tysiące trzeciego roku z inicjatywy miasta Bełchatów. Później do grona udziałowców dołączyły kolejne podmioty: Fundacja Rozwoju Gminy Kleszczów, kopalnia, elektrownia, nasze dwa największe zakłady, no i ośrodek akademicki niezbędny w tego typu przedsięwzięciach, czyli Politechnika Łódzka.
Co babcia tak dzierga, na miłość boską?
Gruby sweter dla ciebie.
No ale ja wszędzie, babciu, jeżdżę samochodem, babciu.
Jak opon nie zmienisz, będzie jak znalazł. <laughs>
Przygotuj się do sezonu i odwiedź serwis Renault. Opony zimowe już od stu pięćdziesięciu dziewięciu złotych, a kontrola zimowa już od złotówki. Szczegóły w serwisach. Renault. W dobrych rękach, w dobrej cenie.
Autoryzowany serwis Renault Sajewicz w Bełchatowie przy ulicy Ustronie dwanaście zaprasza od poniedziałku do piątku w godzinach dziewiąta siedemnasta oraz w soboty od godziny dziewiątej do czternastej. Profesjonalna i wykwalifikowana kadra instruktorów. Trening dobierany do potrzeb i możliwości. Zajęcia skierowane do wszystkich grup wiekowych. Zumba, step, aerobik, zdrowy kręgosłup, joga, tabata. Treningi personalne i dietetyka. Fitness and Dance Studio czeka również na Ciebie.
Przez kolejne lata dołączali kolejni e, udziałowcy samorządowi, powiat bełchatowski, e, gmina Rząśnia, ostatnio dwa prężne podmioty gospodarcze z regionu, Energomontaż Północ Bełchatów i Inkom. E, inicjatywa ta nakierowana była na szeroko rozumiany rozwój przedsiębiorczości w naszym regionie i wsparcie tego rozwoju różnymi narzędziami, głównie wspartymi środkami pomocowymi z Unii Europejskiej. Przez dziesięć lat działalności być może nie wszystko udało nam się tak, jak pierwotnie było to założone, być może nie wszystkie oczekiwania udziałowców w stosunku do parku zostały zaspokojone, natomiast te dziesięć lat to nie był czas zmarnowany.
To był czas nauki, to był czas ciężkiej pracy, to był czas przygotowania tej spółki do zadania, jakie wspólnicy przed nią postawili. I myślę, że z perspektywy tych dziesięciu lat dziś można stwierdzić, że jesteśmy dobrze przygotowani na nową dekadę i mam nadzieję, że ta nowa dekada będzie dobrym otwarciem do rozszerzenia roli parku w regionie, do tego, abyśmy efektywniej zaczęli działać na rzecz samorządów, na terenie których działamy i aktywnie wspierać ich w promowaniu przedsiębiorczości i pozyskiwaniu inwestorów, którzy stworzą w naszym regionie wartość dodaną i to, co najistotniejsze z punktu widzenia przeciętnego mieszkańca naszego regionu, czyli nowe miejsca pracy. Podsumowanie pierwszych dziesięciu lat działalności naszej spółki miało miejsce w dniu dwudziestego drugiego listopada bieżącego roku. Była to okazja do spotkania kadry spółki z udziałowcami, ze współpracownikami, ze wszystkimi przyjaciółmi naszego parku. Był to czas, kiedy mogliśmy wspólnie powspominać to, co za nami, jak również zastanowić się nad kierunkami przyszłego rozwoju tej inicjatywy, jaką jest Bełchatowsko-Kleszczowski Park Przemysłowo-Technologiczny i rolą tego podmiotu w gospodarczym rozwoju naszego regionu.
Szanowni Państwo, ja oczywiście o historii parku mógłbym mówić wiele, ponieważ tak naprawdę zaczynałem swoją aktywność w samorządzie jako prezydent miasta wtedy, kiedy ten park powstawał i tak naprawdę jesteśmy tak mniej więcej na tym samym poziomie, jeżeli chodzi o lata aktywności zarówno tej biznesowej, jak i tej samorządowej. Cóż, myślę, że następna dekada, która przed parkiem, jestem przekonany, że ta inicjatywa się obroni, że, że jest potrzebna, że jest pełne zrozumienie. Wynik tego widać w postaci zaangażowania nowych podmiotów do, w parku, zarówno jako udziałowcy, jak również ci, którzy w parku wewnątrz, korzystając z jego misji, z jego możliwości, funkcjonują. Przed parkiem jest nowa, nowa, nowe wyzwanie. To wyzwanie będzie z całą pewnością, podjęcie tego wyzwania będzie możliwe pod warunkiem ścisłej współpracy, współpracy ze wspólnikami, z samorządami, bo na ich terenie, na ich gruntach ta aktywność gospodarcza ma szansę się rodzić i myślę, że spróbujemy tą szansę wykorzystać, a to, co dziś powiedział prezes Dariusz to wskazuje jednoznacznie na to, że jest szansa na to, a, aby ta misja parku była kontynuowana i była widoczna coraz bardziej na rzeczywistości gospodarczej naszego miasta. Chciałbym również serdecznie z tego miejsca podziękować wszystkim, którzy pracują w parku, czyli całemu, całej załodze. Tak się składa, że tak naprawdę nie wszystkich jesteśmy w stanie znać osobiście, bo przecież ta kadra jest już dziś coraz bardziej liczna. Dziękuję Wam bardzo za Wasze zaangażowanie, za to, że to wszystko, co robicie, jest profesjonalne, że nie ma problemów z rozliczaniem dotacji, które otrzymujecie na wsparcie, na, na realizację różnego rodzaju projektów. To też jest ważne, bo brać jest całkiem łatwo, natomiast oddawać jest troszeczkę przy, bardziej przykro. Myślę, że za ten profesjonalizm Państwu dziś należą się gratulacje i życzenia, aby tych absorpcji środków do realizacji różnego, różnych projektów, których się podejmujecie, było jak najwięcej. Wszystkiego dobrego Panu Prezesowi na jego ręce. Zamiast listu gratulacyjnego malutki okolicznościowy taki znak, który mam nadzieję, że gdzieś tam w parku znajdzie swoje miejsce i będzie przypominał, że był taki moment, kiedy Bełchatowsko-Kleszczowski Park Przemysłowo-Technologiczny obchodził swoje dziesięciolecie. Dziękuję bardzo.
Wkrótce święta, a ty nie masz pomysłu na prezent? Księgarnia Eureka zaprasza. Reprodukcje i obrazy malowane na szkle, markowe pióra i długopisy. Rodzinne gry planszowe, puzzle, malowanki, pluszaki, zabawki, pomoce edukacyjne. Książki dla dużych i małych, torby i papiery świąteczne. Tornistry i plecaki, albumy fotograficzne, artykuły biurowe i papiernicze oraz wiele innych. Gwarantujemy najwyższą jakość sprzedawanych produktów. Znajdziesz nas w centrum miasta, Kościuszki cztery.
Stres przed klasówką, a do tego straszą maturą? Centrum Edukacyjne Galileusz zaprasza na korepetycje. Język polski, język angielski, matematyka, biologia, chemia, geografia, W O S. Przygotujemy Cię również do poziomu rozszerzonego. Przyjdź, Galileusz czeka.
Prezes niekoniecznie musi być najlepszy, ważne, żeby miał najlepszych pracowników. Mądrość prezesa bierze się z mądrości zespołu, który ma. Mądry prezes potrafi docenić ludzi i taki zespół potrafi zgromadzić. Tobie, Darku, się udało i dlatego to jest ten efekt finalny. I zdanie trochę perspektywa na przyszłość. Jeżeli mamy tyle wyobraźni, wybiegniemy do przodu na dwadzieścia lat. Proszę Państwa, rzeczywiście kopalnia powoli będzie kończyła swoją żywotność w tym terenie, dwa tysiące trzydziesty ósmy.
Mamy nadzieję, że będzie Złoczew, ale trochę dalej. I teraz to, co robi się w parku, to jest de facto przyszłość polskiej i nauki, i przemysłu, i można powiedzieć sfery usług postindustrialnych. Jest to potrzebne. I trzeba myśleć w perspektywach dziesiątek lat do przodu, a niekoniecznie rozpatrywać przeszłość, ale to nie znaczy, żeby świętować takie okrągłe rocznice, bo warto uczcić sukces. Jest sukces, trzeba go uczcić. I trochę przewrotnie powiem taką jedną myśl, bo czasami tam coś chodzi po głowie. Jeżeli idą za nami, za tobą miliony, zatrzymaj się, zastanów się, co zrobiłeś źle. W tym przypadku życzę, żeby te dziesiątki, setki firm skorzystały z waszej wiedzy i miały się coraz lepiej.
My jako samorządowcy powiatu bełchatowskiego z całą odpowiedzialnością weszliśmy w ten projekt pod nazwą Bełchatowsko-Kleszczowski Park Przemysłowo-Technologiczny, bo wiemy, jak ważnym dla sytuacji społecznej, gospodarczej naszego powiatu jest właśnie działalność tego parku. Wiemy, jak ważnym jest udział samorządów w takim przedsięwzięciu. I my doskonale rozumiemy to, co powiedział przed chwilą prezydent miasta Marek Chrzanowski, rozumiemy misję działalności tego parku. Z tego miejsca chciałbym podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do powstania parku, ale i do jego funkcjonowania. Wszystkim prezesom parku, ale przede wszystkim całej załodze. Bo tak naprawdę w tych burzliwych czasach, tych dziesięciu burzliwych latach nie byłoby możliwości tak sprawnego działania, gdyby nie kadra zatrudniona w Bełchatowsko-Kleszczowskim Parku. I tego wszystkim serdecznie gratuluję. Myślę, panie prezesie, że te dziesięć lat, które pokazało, że możecie działać w różnych sytuacjach, w sytuacjach i łatwiejszych, i trudnych, nauczyło was tego, że jesteście zdolni do funkcjonowania w każdych warunkach i sobie poradzicie. I tego gratuluję i życzę na kolejne dziesięć lat.
Catering wigilijny dla firm i biur oraz zamówienia indywidualne. Potrawy postne, gorące i zimne. Pierwsze i drugie dania. Duży wybór ryb. Przystawki, sałatki, ciasta. Bogata oferta, niepowtarzalny smak. Atrakcyjne ceny. Centrum Gastronomiczne Kubuś zaprasza.
Jesteśmy już na rynku dwadzieścia cztery lata. Prowadzimy biuro tłumaczeń, technika i licea dla dorosłych oraz szkoły licealne. Serdecznie zapraszamy, Interlogos Was nie zawiedzie.
W momencie, kiedy ja wchodziłam, park przeżywał jeszcze okres takiego niemowlęcego, że tak powiem, startu i miał olbrzymią stratę. Udało mi się po czterech latach zostawić park z pięknym wianem, mianowicie z zyskiem i z projektami, które były już wdrożone, a które obecny pan prezes, pan Dariusz Stępczyński, rozwinął, przeprowadził, kończy teraz z sukcesami, z czego jestem dumna i jestem wdzięczna, że, dlatego że nie zostało to zmarnowane. Udało się również wykorzystać profesjonalizm, entuzjazm i zaangażowanie załogi, która troszeczkę wyszła spod mojej ręki, jeśli chodzi o przynajmniej realizację projektów europejskich. Chcę też powiedzieć, że zysk udało nam się uzyskać nie za pomocą produkcji lizaków, do czego również byliśmy chwilami namawiani, tylko poprzez realizację misji, co jest sztuką niezwykle trudną, ale dzięki temu udało się, myślę, pobudzić innowacyjność, wesprzeć przedsiębiorstwa, które mają dobre, innowacyjne pomysły i które chcą się grupować tutaj w tym obszarze. Dlatego też życzę, żeby park w dalszym ciągu tak się rozwijał, w dalszym ciągu potrafił wykorzystać potencjał, ten, który jest tutaj w regionie, zarówno potencjał wielkich inwestorów, szacownych firm, samorządów, które Politechniki jako uczelni wiodącej technicznej w regionie, co jest piękną kompozycją. Tak dobry skład udziałowców parku bardzo rzadko się zdarza i to jest również jeden z czynników sukcesu. Dlatego tym bardziej jestem szczęśliwa, że park pozyskał nowych inwestorów, którymi są firmy, które firmy są bardzo potrzebne w strukturze parku. I myślę, że to wszystko stanowi taki bardzo dobry fundament i punkt startu do następnego dziesięciolecia. Życzę dużo większych jeszcze sukcesów na tym polu, z korzyścią dla nas wszystkich, którzy tutaj mieszkamy.
Dla mnie park znalazł swoje miejsce tutaj i to jest wspaniałe miejsce i to jest wspaniałe uzupełnienie tych wszystkich puzli, które tutaj gospodarczo są ułożone w Bełchatowie.
Działają w Bełchatowie, w rejonie Bełchatowa olbrzymie przedsiębiorstwa, mówię tutaj o, o, o Gieksie. Działają duże przedsiębiorstwa, częściowo zrzeszone w Regionalnej Izbie Gospodarczej, działające też poza Izbą Regionalną Gospodarczą. Natomiast działają również małe i park daje szansę, że cały czas ten rozwój będzie następował, tych przedsiębiorstw będzie przy, przybywało, poczynając od tych, od tych małych, ale również pomagając tutaj w kontakcie z nauką, z Politechniką Łódzką, tym firmom większym i również tym największym. Jednocześnie park znalazł swoje miejsce jako miejsce do inwestycji przychodzących z zewnątrz, bo z jednej strony jest y, strefa kleszczowska, o której tutaj bardzo pięknie mówił pan Andrzej, i tam wchodzą inwestorzy już od wielu, wielu lat, ale drugie miejsce, uzupełnienie, może trochę o innym charakterze, dla innych inwestorów. To jest miejsce w Bełchatowie, też bardzo atrakcyjne. I bardzo serdecznie tutaj gratuluję, jestem pod dużym wrażeniem, że, że ten park się tak rozwija, że jest to dziesięć lat. Fajnie, że ten park jest w naszej organizacji, w Regionalnej Izbie Gospodarczej, która notabene obchodzi w tym roku dwudziestolecie swojej działalności. Także też, też powiedzmy mamy się czym pochwalić, ale to będziemy się chwalić kiedy indziej.
Zjedz smaczny obiad w domu rzemiosła. Zestaw obiadowy, zupa i drugie danie w cenie siedmiu złotych. Oferujemy dowóz na terenie Bełchatowa. Polecamy catering weselny i bankietowy. Firma cateringowa Krzysztof Maziarz zaprasza. Szkoła dla dorosłych Lider zaprasza do liceum ogólnokształcącego i szkół policealnych. Skorzystaj z możliwości kształcenia za darmo i zdobądź zawód opiekuna medycznego. Na pozostałych kierunkach, takich jak technik administracji czy technik B H P, pierwszy semestr gratis. Osiedle przy Torze, ulica Słowackiego osiem, budynek szkoły podstawowej numer trzynaście.
My w uczelniach jesteśmy przyzwyczajeni do eksperymentu. My żadnej innowacji nowej nie opracujemy, nie wdrożymy, jeżeli nie eksperymentujemy. Ten eksperyment miał miejsce tutaj i po dziesięciu latach z pełnym przekonaniem mogę powiedzieć, że pomimo wielu trudnych chwil, które po drodze przeżywaliśmy i zwątpień, dzisiaj widzimy park, jako również jego udziałowcy, w kondycji bardzo dobrej, a przede wszystkim z wielką perspektywą na następny okres finansowania. Zbliża się nowy okres finansowania, Horyzont dwa tysiące dwadzieścia, który z założenia zakłada, że nasza przewaga konkurencyjna nie tylko nas Polski, ale i całej Europy ma być budowana nie poprzez obniżanie ko- kosztów, a poprzez podnoszenie konkurencyjności oparte na innowacjach. Wręcz instytucjonalne Regulacje będą narzucały konieczność tworzenia konsorcjów naukowo-biznesowych, naukowo-przemysłowych, aby móc aplikować o to specjalne wsparcie w nadchodzącym okresie finansowania. To bardzo ważny okres dla parku w najbliższym dziesięcioleciu. Dzisiaj padły tu takie słowa, że parki w, w, w tym nowym obszarze ekonomicznym nie działają tak dobrze jak w Niemczech czy we Francji. Natomiast ja podróżując po tych krajach, kiedy się interesowałem, pytałem prezesów parków, jak to było historycznie. Nigdy nie było historycznie tak, że był pomysł i od razu był sukces. Zawsze były pewne okresy inkubacji, osiągania pewnej masy krytycznej. Ja z pełnym przekonaniem mogę powiedzieć, że dzisiaj Bełchatowsko-Kleszczowski Park Przemysłowo-Technologiczny, poprawnie powiedziałem, panie prezesie? Poprawnie, tak? Ma ową masę krytyczną, która jest zdolna w najbliższym okresie budować podstawy przedsiębiorczości w regionie bełchatowskim.
Szanowni Państwo, przed nami dwie ważne daty, daty w rozwoju tutaj tego regionu. Ja cieszę się, że akurat jestem w gronie działaczy gospodarczych, samorządowych, dlatego myślę, to co powiem, powinno trafiać na ten dobry grunt, bo różnie to bywa z odbiorem społecznym, jak mówimy o przedsiębiorczości, o rozwoju. W świadomości wielu to, co mamy dzisiaj w regionie naszym, to ma być do końca świata i parę dni dłużej. To jest nic bardziej mylnego i tu musimy popracować nad tym, bo robienie czasem z naszego regionu tego miejsca wiecznej szczęśliwości nam bardzo negatywnie wpływa na obraz, gdzie chcę powiedzieć o tej dacie dla nas bardzo ważnych, dwóch datach. To jest dwa tysiące siedemnasty, gdzie kończy się węgiel w elektro-, przepraszam, w kopalni Bełchatów. Mamy lata dwa tysiące czternasty, o których tu mówiono, dwa tysiące dwudziesty, czyli ja podejrzewam, że to jest największa dawka środków finansowych z Unii Europejskiej jako pomocowe dla Polski. Czyli tutaj nasuwa mi się pytanie, jak my wykorzystamy te, te dwie ważne daty. Chciałbym tutaj serdecznie podziękować za inicjatywę, którą podjęliśmy wspólnie z panem prezydentem, starostą, Radą Powiatu, przewodniczącym Rady Powiatu, by szóstego lutego zorganizować sympozjum, czy to konferencję na temat bardzo dla nas istotny, uważam. Mianowicie pod tytułem Region funkcjonalny Bełchatów-Złoczew, Bełchatów-Złoczew, węgiel dzisiaj i co dalej. Proszę Państwa, czeka nas Budowa wspólnego rynku energetycznego w Europie. Dla mnie jest to, jest to bardzo istotny sygnał, że musimy zmienić podejście do całego procesu związanego z górnictwem, energetyką i w związku z tym to, co tak my nazywamy dzisiaj restrukturyzacją dzisiaj naszego zagłębia, a szczególnie zakończeniem wydobycia węgla, będzie tu skutkować potężnymi perturbacjami na naszym regionie. Dlatego też czeka nas wielkie wyzwanie i w parku wszystkich działaczy i kto tylko działa na rzecz pobudzania rozwoju regionalnego, powinien mieć te dwie daty na uwadze. Musimy tutaj coś zrobić, musimy na tej konferencji zastanowić się, co dalej robimy, by ta krzywa spadająca związana z restrukturyzacją największego pracodawcy w naszym regionie, z drugiej strony pobudzanie regionu od innej strony, niezwiązane bezpośrednio z przemysłem górniczo-energetycznym, gdzieś tam się przecięła w najkorzystniejszym, że tak powiem, punkcie dla całego regionu. I tu chciałbym właśnie na to zwrócić uwagę, dziękując za dotychczasową współpracę. Życzę tych sukcesów, szczególnie na tym polu, o którym powiedziałem. Dziękuję.
Jako dobrą prognozę na przyszłość chciałem przytoczyć fakt, który stał się, że tak powiem, dwa dni temu. Otóż za zgodą udziałowców podpisaliśmy umowę przedwstępną z, z inwestorem zainteresowanym inwestycją na terenie miasta Bełchatowa. Oczywiście od umowy przedwstępnej do e, ostatecznego sukcesu daleka droga i gwarancji sukcesu nie ma, natomiast e, jeśli nam się uda, to pozyskamy na terenie miasta Bełchatowa inwestora, który jest gotów zainwestować kilkanaście milionów złotych w zakład produkcyjny i stworzyć kilkadziesiąt miejsc pracy. Mam nadzieję, że to wydarzenie sprzed dwóch dni będzie pierwszym takim pozytywnym kamyczkiem do naszego ogródka rozwoju gospodarczego regionu i mam nadzieję, że pierwszym i nie jedynym, i że takich kamyczków w naszym wspólnym ogródku będzie coraz więcej. Tego życzyłbym sobie, tego życzyłbym udziałowcom spółki i wszystkim tym, którym leży na sercu gospodarczy rozwój naszego regionu. Dziękuję serdecznie.